Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie. Jestem po raz pierwszy w tej debacie na pograniczu Camino, chociaż z Łebą jestem dłużej związany, ale bardziej przez uniwersytety ludowe. Także doskonale znam to miejsce i osoby tutaj angażujące się w pracę. Proszę Państwa, nie mam prezentacji, <clears throat> ponieważ ten temat wydaje mi się taką oczywistością, że chyba w tym momencie należałoby zakończyć, ale chciałbym zwrócić uwagę na kilka aspektów. Tytuł Zaufanie jako podstawa dialogu wspólnoty losu i celu. Poprzedni mój przedmówca, ksiądz profesor Jerzy Gocko, bazując na dokumencie papieża Pawła VI Ecclesiam Suam, w trzecim elemencie dialogu przypomniał cnoty dialogu, które wymienił papież Paweł VI. Wymienił 9 cnót, wśród nich zaufanie. I ja chciałbym się skupić właśnie na tej jednej cnocie, która jest oczywistą oczywistością, jeżeli dialog ma mieć sens. Zaufanie stanowi fundament relacji międzyludzkich, umożliwiając budowanie więzi, które przekraczają indywidualne interesy, a kształtują trwałe wspólnoty. W kontekście wspólnoty losu i celu zaufanie nabiera szczególnego znaczenia, ponieważ staje się warunkiem możliwości prowadzenia dialogu, otwartości na drugiego człowieka, poszukiwania sensu i wartości. Brak zaufania prowadzi natomiast do erozji więzi społecznych, atomizacji życia i konfliktów społecznych. Zaufanie jest nie tylko kategorią psychologiczną. Słyszałem kiedyś taką ciekawą definicję komunikacji jako komunikacja to osobowa wymiana wnętrz. Podejście psychologiczne. Zaufanie jest również, a może przede wszystkim, kategorią antropologiczną i społeczną. Pełni bowiem takie funkcje antropologiczne i społeczne. Człowiek jako istota relacyjna konstytuuje swoją tożsamość w spotkaniu z drugim człowiekiem. Spotkaniu w przestrzeni wzajemnego zaufania. Niklas Luhmann wskazuje, że zaufanie redukuje złożoność świata społecznego, czyniąc możliwą koordynację działań oraz przewidywanie zachowań innych podmiotów społecznych. I po tym krótkim wstępie na temat zaufania chciałbym przejść pokrótce do wspólnoty losu i celu.
Pojęcie wspólnoty losu odnosi się do grupy ludzi, których łączy wspólne doświadczenie historyczne, społeczne czy też egzystencjalne. Często też jest to doświadczenie niezależne od ich woli. Wspólnota celu natomiast to przestrzeń świadomego i dobrowolnego działania na rzecz określonych wartości i projektów. Obie formy wspólnoty, losu i celu, wymagają jednak zaufania. W przypadku wspólnoty losu, aby przekształcić na przykład negatywne doświadczenie jak cierpienie czy jakieś zagrożenie we wzajemną solidarność. A w przypadku wspólnoty celu, aby wspólnie realizować idee i dążenia. Niewątpliwie Kościół jest wspólnotą losu i celu. Wspólnotą losu poprzez doświadczenie grzechu i świadomość odkupienia, wspólnotą celu poprzez możliwość osiągnięcia zbawienia i świętości. Dialog w takich wspólnotach powinien być wspólnotową praktyką, bo dialog jest procesem, który zakłada wzajemne słuchanie, o czym była mowa wcześniej już, otwartość na drugiego człowieka, gotowość do przyjęcia perspektywy drugiego człowieka, jego wizji przyszłości czy jego wyobrażeń. Martin Buber podkreśla, że autentyczna relacja ja-ty możliwa jest jedynie w klimacie zaufania. Dialog we wspólnocie losu i celu nie jest więc wyłącznie wymianą opinii, lecz jest aktem budowania mostów i kształtowania wspólnej przestrzeni wartości. Zaufanie jest fundamentem dialogu. Zaufanie warunkuje możliwość prowadzenia dialogu, ponieważ otwiera na drugiego człowieka i zmniejsza lęk przed odrzuceniem czy manipulacją. Stąd też niezmiernie ważną jest rzeczą, aby wspólnoty, które budują swoje więzi na fundamencie zaufania, były zdolne do solidarności, współpracy i odpowiedzialności zbiorowej. Jan Paweł II wskazywał, że prawdziwa wspólnota opiera się na miłości społecznej, której konkretnym wymiarem jest właśnie zaufanie.
Zaufanie jawi się więc jako podstawowy warunek dialogu, zarówno w wymiarze wspólnoty losu, jak i wspólnoty celu. Dzięki niemu możliwe jest przezwyciężanie indywidualizmu, budowanie solidarności i kształtowanie wspólnej tożsamości. Bez zaufania dialog staje się pozorny, a wspólnota iluzoryczna. W kontekście współczesnych kryzysów społecznych, politycznych też, refleksja nad znaczeniem zaufania pozostanie jednym z kluczowych zadań humanistyki. Dziękuję bardzo.